Serwus. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnym samochodzie, który został zbudowany w Polsce. I mam tu na myśli pewnego Sama. Sama, który pojawiał się w książkach o tytule Pan Samochodzik.
Zanim jednak zapoznamy się z samochodem i jego budową, poznajmy jego kierowcę. Tytułowym panem samochodzikiem był tak właściwie Tomasz N N. Nigdy nie poznajemy jego nazwiska w samych książkach, jak i w filmach. Pan Samochodzik to historyk sztuki, pracownik Departamentu Ochrony Zabytków Ministerstwa Kultury i Sztuki. I wiemy to właściwie od tomu Pan Samochodzik i Templariusze. Pracuje on właśnie w tym departamencie na stanowisku osoby do spraw specjalnych poruczeń, którego zadaniem jest rozwiązywanie różnych spraw związanych z kradzieżą, przemytem czy fałszerstwem dzieł sztuki. Faktycznie okazuje się on być detektywem, który często wykazuje się wiedzą z dziedziny historii, archeologii, historii sztuki, żeglarstwa, ekologii, a nawet wędkarstwa i poezji ludowej. Z tego właśnie powodu Pan Samochodzik czasem przyrównywany jest do Dirka Pitta lub Indiany Jonesa, a tak właściwie powstał przed nimi. Nasz bohater zyskuje ten przydomek, pseudonim Pan Samochodzik na praktycznie już końcu pierwszej książki, w której widzimy go razem ze swoim pojazdem, czyli Wyspa Złoczyńców, a ten pseudonim jest mu nadany przez to, że właśnie ma specyficzny wehikuł. Oryginalnych książek, których autorem jest Zbigniew Nienacki, jest dwanaście. dwanaście tomów, a ich tytuły to kolejno Wyspa Złoczyńców, Pan Samochodzik i Templariusze, Księga Strachów, Niesamowity Dwór, Nowe Przygody Pana Samochodzika, Pan Samochodzik i Zagadki Fromborka, Pan Samochodzik i Fantomas, Pan Samochodzik i Tajemnica Tajemnic, Pan Samochodzik i Winnetou, Pan Samochodzik i Niewidzialni, Pan Samochodzik i Złota Rękawica, Pan Samochodzik i Człowiek z U F O. Każda z tych książek to zupełnie inna historia, w której towarzyszymy naszemu panu samochodzikowi i jego wspaniałemu wehikułowi. Same te powieści, które pisał Zbigniew Nienacki, są dość lekkie w czytaniu, bo to też są takie książki bardziej młodzieżowe. Zawierają one dość ciekawą wiedzę, którą chwytamy, można powiedzieć, pasywnie. Moim zdaniem to dobre tytuły, żeby zachęcić dzieci slash młodzież do czytania czegoś więcej niż lektury. Skoro już wiemy co nieco więcej o samych książkach, ale też i poznaliśmy naszego kierowcę, to pora przejść do tego, właśnie do tego wehikułu. Ja na podstawie tego, co przeczytałem, a właściwie odsłuchałem w książkach, postanowiłem sam spróbować zilustrować to, jak mógł wyglądać właśnie wehikuł zbudowany przez wuja Stefana Gromiłę. Tak, bo to właśnie wuj Gromiło zbudował ten wehikuł, którym jeździ tytułowy Pan Samochodzik, na podstawie Rozbitego pod Zakopanem Ferrari czterysta dziesięć Superamerica. Wyobraźcie to sobie, jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok i czytamy o czymś tak abstrakcyjnym jak rozbite Ferrari w Polsce. Więc jak wyglądał ten samochód? Możemy przeczytać, że było to czółno odrapane, zielonkawo-żółte z zaciekami brązowymi i granatowymi. Na czterech kółkach, z których dwa tylne mają szprychy, a dwa przednie ich nie posiadają. Na tym czółnie znajduje się prezentowy, wypłowiały namiot koloru kaki. W namiocie tym są celuloidowe okienka z przodu i z tyłu i z boków. Namiocik jest dość duży, w gruncie rzeczy w wehikule owym pomieścić się mogą nawet cztery osoby. Reszta namiotu zabudowana jest jakimiś dziwacznymi mechanizmami. Tak więc kształt to długie czółno lub larwa, takie też opisy pojawiają się w książce, z zadartym tyłem. Do tego miał duże reflektory przypominające oczy owada. Jego kolor zmieniał się na przestrzeni książek, bo tak jak tutaj poznajemy go w pierwszej właśnie książce z zaciekami brązowymi, granatowymi, że jest odrapany i zielonkawo-żółte, tak w pewnym momencie jest on stalowo-szary, gdzieś tam jest srebrny, bo sam pan Tomasz, on też próbował jakoś poprawić wygląd tego swojego wehikułu. Koła były szeroko rozstawione i właśnie te tylnie miały szprychy, a przednie ich nie miały. Możemy też przeczytać, że z tyłu była śruba napędowa do pływania po wodzie, kotwica i metalowy ster. Jak wyglądał kokpit? Na desce rozdzielczej jest tyle zegarów, co w nowoczesnym Cadillacu. Takie coś czytamy w pierwszej książce. Szybkościomierz ma skalę od dziesięciu do dwustu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, co może nam sugerować, że faktycznie prędkościomierz został przełożony z bazy, czyli właśnie z Ferrari czterysta dziesięć. Był też drugi zegar i był on wyskalowany od jednego do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. I on właśnie służył do mierzenia prędkości na wodzie. Były trzy malutkie oczka tuż przy zegarze wskazującym temperaturę w chłodnicy. I one zapalały się na kolor zielony, pomarańczowy i czerwony. Najprawdopodobniej, nie jest to dokładnie opisane, ale najprawdopodobniej był to jakby swego rodzaju obrotomierz, tak jak mamy na tych takich fajnych kierownicach teraz, trochę inspirowanych Formułą jeden. Obok hamulca ręcznego była dodatkowa gałka przypominająca jakby rączkę przekładni skrzyni biegów, która tak właściwie okazała się być dźwignią przyspieszacza do poruszania się po wodzie. Była też dodatkowa, złamana na pół kierownica, która służyła do kierowania podczas pływania, no i była ona demontowalna. Od klaksonu wybiegała niebieska nitka instalacji elektrycznej, a na samej desce rozdzielczej był mały drewniany diabełek, który służył jako taki wskaźnik migaczy. Właśnie tam wuj Gromiło umieścił te kontrolki od, od migaczy, ponieważ lewe oko migało, gdy wrzucało się lewy kierunkowskaz, a prawe oko mrugało, gdy wrzucało się prawy kierunkowskaz. Dodatkowo jego język zapalał się na czerwono w momencie, gdy hamowano. I jako taka wisienka na torcie, w momencie, gdy prędkościomierz przekraczał sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, to pojawiała się swego rodzaju dodatkowa kontrolka, ponieważ diabełek zaczynał kręcić głową. Jakie ten samochód mógł mieć parametry? Otóż ukryty pod maską silnik Ferrari czterysta dziesięć Superamerica. O mocy, która w książce jest podawana jako trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych i prędkości maksymalnej dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czasami pojawia się dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę albo też inne prędkości. No i tu po prostu uznajmy to, że te dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę to jest ta prędkość maksymalna, ponieważ to jest najwyższa prędkość tego pojazdu, którą możemy przeczytać. Może po prostu w tych momentach, w których to auto nie jedzie z tą prędkością dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to może, może pan samochodzik po prostu nie potrzebował tej maksymalnej prędkości. Wystarczało mu tyle, ile autor uznał, że, że przy takiej prędkości dogoni on swoich przeciwników. Tak jak go opisywał w książkach pan Nienacki, ten pojazd był ówcześnie najszybciej poruszającym się pojazdem po polskich drogach. Oczywiście mamy tu na myśli to, że było to tylko i wyłącznie w książkach. Tak więc sam, sam wzięło się od tego, że samochód został zarejestrowany właśnie jako sam, czyli samochód samoróbka, na łódzkie tablice. No i właśnie sam miał dwa niezależne od siebie zespoły napędowe, zasilane jednak z jednego baku paliwowego. Miał dwa niezależne od siebie układy sterownicze, jeden do jazdy na lądzie, a drugi na wodzie. I tu różnica była taka, że układ kierowniczy do poruszania się na lądzie był po lewej stronie, tak jak to jest nam wszystkim znane, że samochody w Polsce mają kierownicę po lewej stronie, sterowniczy do poruszania się po wodzie był po prawej stronie. I tam właśnie były też miejsca na montowanie tej połówki kierownicy, która leżała zazwyczaj gdzieś z tyłu samochodu. Miał hydrauliczne hamulce, które działały sprawnie, a sam samochód posłusznie poddawał się każdemu drganiu kierownicy i natychmiast reagował na przyciśnięcie gazu. No i też możemy przeczytać, że ten samochód miał napęd na wszystkie cztery koła. Uniósł maskę pojazdu wuja Potem zajrzał do skrzyni. Ma, zdaje się, przedni i tylni napęd, oświadczył, co zresztą i ja również z nim stwierdziłem. Obejrzeliśmy skrzynię biegów. Owszem, są cztery biegi przednie i jeden bieg wsteczny. Czyli cała ta jednostka napędowa była po prostu przeniesiona z Ferrari czterysta dziesięć, bo był dwunastocylindrowy silnik z czterobiegową skrzynią, jakoś zmontowany tak, żeby miał właśnie napęd na cztery koła. Dodatkowo na samym silniku była oryginalna blaszka z Ferrari, co zauważa jeden z mechaników, który serwisuje naszego Sama. Wiemy natomiast to, że sama karoseria, ona została wykonana tak zwanym domowym systemem. No i stąd wynikała gdzieś tam ta brzydota całego tego pojazdu. Jeśli chodzi o wehikuł, no to w pewnych momentach on tak jakby przejawia, że ma swoją duszę, własną wolę. No i to można przeczytać choćby w fragmencie pierwszej książki. Starałem się zrozumieć ów pojazd. Wydawał się on istotą rozumną, posiadającą jakieś własne wewnętrzne życie. Chodziło mi o to, aby wniknąć w istotę tego życia, poznać je i nauczyć się nim kierować. Jak to się stało, że Pan Samochodzik wszedł w ogóle w posiadanie tego wehikułu? Otóż przed serią Pan Samochodzik Tomasz N N pojawia się jeszcze w trzech innych powieściach, które są jakby trylogią prequela do tego, do czego my tutaj się odwołujemy. No i w pierwszej książce z serii Pan Samochodzik czytamy, że wujek Gromiło umiera. Zostawia spadek, każdy dostaje jakąś swoją część i właśnie panu Tomaszowi trafił się murowany garaż w Krakowie. I właśnie w tym garażu był ów wehikuł, czyli sam. A jak nasz bohater zareagował, gdy pierwszy raz zobaczył ten wehikuł? Bo też był to samochód wystarczająco dziwaczny, aby odstraszyć każdego normalnego człowieka. Jego wygląd wprawił w radość tylko kogoś skłonnego do największej ekstrawagancji, kogoś, kto nie przejmowałby się tym, że na widok owego samochodu poruszającego się na ulicach miasta będą przystawiać zdumieni przechodnie, a każde zatrzymanie go przy chodniku spowoduje zgromadzenie się tłumów zadziwiającej dzieciarni. Pojazd mego wuja spowodowałby prawdopodobnie zakłócenie spokoju publicznego w mieście również dlatego, iż wraz z jego pojawieniem się na ulicy przerażeni kierowcy Warszaw, Syren czy Moskwiczy przyciskaliby klaksony, aby upewnić się, że nie śnią i że takie coś nie jest latającym talerzem z Marsa. W trakcie całych przygód pana samochodzika właściwie negatywnych słów nie bardzo słyszymy od trójki harcerzy, którzy mu bardzo często towarzyszą. Zaś inni ludzie bardzo często wyśmiewają ten samochód i nieraz pytają się naszego bohatera, dlaczego nie odda go do muzeum lub po prostu go zezłomuje. Jednak ci bohaterowie, którzy pobocznie też towarzyszą w przygodach pana samochodzika, często doświadczają tego, jaki ten samochód jest, poznają jego wartość, a później nawet czasami starają się go bronić. Pan Samochodzik to nie tylko książki, ale też i ekranizacje poszczególnych powieści. Pierwszą ekranizacją była powieść Pan Samochodzik i Wyspa Złoczyńców. No i było to na podstawie książki Wyspa Złoczyńców. Film ten powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. No i właśnie w tej pierwszej ekranizacji tym wehikułem stał się Volkswagen Type sto sześćdziesiąt sześć Schwimmwagen, który miał nadwozie zbudowane z elementów Gaza sześćdziesiąt dziewięć. Sama maska, ona została delikatnie wydłużona, no i sam samochód właśnie zmodyfikowany na kształt jakby pierwszych ilustracji do książki z Pana Samochodzika. Sam tył samochodu też jest delikatnie przebudowany i zmieniony wizualnie tak, żeby gdzieś tam bardziej oddawał ten książkowy styl. Tutaj w postać samego Pana Samochodzika wcielił się Jan Machulski. Drugą ekranizacją był dość popularny miniserial z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Był to pięcioodcinkowy serial i tu w rolę pojazdu Sama wcielił się Volkswagen Typ sto sześćdziesiąt sześć Schwimmwagen. Nie był on już tutaj tak mocno zmodyfikowany jak w pierwszej ekranizacji, ponieważ tutaj mamy w dziewięćdziesięciu procentach po prostu Schwimmwagena, delikatnie gdzieś tam zmienionego tak, żeby troszeczkę go oszpecić, dodano mu dodatkowe światła, tył został lekko zmodyfikowany i z tego, co gdzieś wyczytałem, to na planie były dwa takie samochody. No i tu też już pojawiła się rejestracja, którą bardziej zapamiętano w historii. Rejestracja o numerach I F trzy trzy zero jeden. No i de facto tutaj ten samochód trochę bardziej już oddawał klimat tego, co mogliśmy przeczytać. No bo faktycznie trochę ten samochód ma kształt takiego czółna przez to, że sam Schwimmwagen, no była to amfibia. No i tutaj w trakcie kręcenia już ostatnich scen z filmu, jeden z tych dwóch samochodów się zatopił. Jakby po prostu samochód poszedł na dno, gdzieś tam doszło do jakiegoś przecieku i samochód od tyłu zaczął nabierać wody. Samochód oczywiście po paru dniach wyłowiono, nie został on na dnie jeziora. Tutaj w rolę pana samochodzika wcielił się Stanisław Mikulski.
Kolejną wersję Sama mogliśmy oglądać w dwóch filmach. Pierwszym z nich był Pan Samochodzik i Niesamowity Dwór na podstawie książki o tym samym tytule. Film został wypuszczony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, a drugim filmem, którego premiera odbyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, był film o tytule Latające machiny kontra Pan Samochodzik. Czyli była to ekranizacja motywowana książką Pan Samochodzik i Złota Rękawica. Tutaj jako baza do naszego Sama został wykorzystany prototyp L P T, czyli lekki pojazd techniczny. Był to sześciokołowy prototyp stworzony dla wojska przez polskich inżynierów na podstawie Fiata sto dwadzieścia sześć. W trakcie budowy samego pana samochodzika karoseria została podziurawiona i przerobiona tak, żeby można było zamontować wszelkie dodatki i gadżety, takie jak antena, parasolka i tym podobne dziwactwa. Dla ludzi, którzy czytali książki, od pierwszej sceny widzimy te specyficzne, wyłupiaste oczy, o których właśnie pisał pan Nienacki. Tu faktycznie skupiono się na brzydocie tego samochodu, ponieważ ma on nawet swego rodzaju twarz, przez to, że faktycznie te lampy są oczami, no i ma właściwie nawet swój pysk. Tutaj co prawda nie było to takie typowe czółno, jakim na przykład był właśnie Schwimmwagen, a był takim po prostu lekkim kanciakiem. Mimo tego, że to, co widzieliśmy na ekranie, mogło być tak brzydkie, jak opisywano w książkach, to na pewno nie było tak szybkie. Tutaj nadal pozostawał silnik z małego Fiata, który ledwo dawał radę. Wiele scen pościgowych było po prostu mocno przyspieszane, a sam samochód, według których wywiadów właśnie z odtwórcą roli pana samochodzika, był na tyle lekki, że dociążano go gdzieś tam płytami chodnikowymi, co dodatkowo odbierało mu mocy. W samej konstrukcji pojazdu widzimy wiele futurystycznych gadżetów. Mamy tu komputer pokładowy o imieniu Bajtek. Samym Bajtkiem był komputer Atari osiemset X L. Komputer ten mówił podobnie jak zagraniczny KITT. Podobnie, bo składał on podstawowe zdania, no ale jednak mówił. No i miał też wbudowany G P S i zachowywał się tak jak samochodowa nawigacja. Dodatkowo sam, czy Bajtek, nie lubił Lady Pank, ale bardzo lubił Mozarta. Ciekawe, czy spodobałaby mu się grupa Mozarta. Niemniej jednak sam pojazd też miał możliwość pływania, ponieważ też był zbudowany na amfibii. A właściwie pływanie tego wehikułu to była taka główna jego promująca go supermoc. Miał też dopalacz w formie takiego ala silnika odrzutowego. Są pokazane sceny, w których po prostu jeden konkretny kominek zmienia swoją pozycję i robi z siebie taki ala odrzutowy silnik. Jeden z takich dodatkowych bajerów, jaki widzimy, to tak zwany pochłaniacz, czyli taki fajniejszy odkurzacz. Jest po prostu scena, w której przed panem samochodzikiem są rozsypane gwoździe, a samochód je po prostu odkurza. Po zakończeniu zdjęć trafił ten samochód do prywatnej kolekcji, a obecnie ten samochód, który odtwarzał rolę właśnie Sama, jest w Muzeum Techniki i Komunikacji Zajezdnia Sztuki w Szczecinie. I został on przywrócony do swojej pierwotnej formy właśnie tego prototypu lekkiego pojazdu technicznego. Samym panem Tomaszem, czy tam panem Samochodzikiem, w tych dwóch filmach został Piotr Krukowski. Myśląc o tych samochodzikach z przed dwutysięcznego roku, pozostaje nam właściwie jeden film. I jest to Pan Samochodzik i Tajemnica Tajemnic, który jest bazowany na praskich tajemnicach. Film ten wyszedł pomiędzy Panem Samochodzikiem i Niesamowitym Dworem, a Latającymi Machinami kontra Pan Samochodzik. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku właśnie ukazuje się ten film. I tu widzimy najbardziej odjechaną wersję Sama. W samych Latających Machinach, czyli w późniejszym filmie, Tomasz odgraża się na samym początku filmu Samowi, że muszą zrobić przegląd, muszą być poczynione naprawy, że trzeba go w jakiś sposób doprowadzić do ładu i składu. Jak oglądamy film właśnie Tajemnica Tajemnic, no to widzimy z początku fragment, gdzie pan Tomasz z chłopakami kończą budować wehikuł. Więc jeśli ułożyć by te filmy w innej kolejności i faktycznie potraktować Tajemnicę Tajemnic jako film po tych dwóch epizodach, po tych dwóch przygodach, to może faktycznie Pan Samochodzik został przebudowany na nowo. Kto wie. Niemniej jednak jest to właśnie najbardziej nietypowy samochód, który się pojawia na przestrzeni tych wszystkich filmów. Jest on właściwie najmniej podobny do tego, co widzimy w książce, ponieważ jest to taki mega futurystyczny prototyp. Tutaj właśnie bardzo mocno kształt, karoseria bije takim właśnie okresem samochodów koncepcyjnych z końcówki lat osiemdziesiątych i lat dziewięćdziesiątych. No i czuję, jeśli ktoś oglądał serial Knight Rider, to czujemy dużo nawiązań do tego serialu, ponieważ ten samochód, ten pojazd, on dostaje wiele nowych umiejętności. Poza standardowym pływaniem i charakterystycznym silniczkiem, który kończy się śrubą napędową, który widać ewidentnie z tyłu samochodu, samochód umie już sam jeździć, jest na zdalne sterowanie, ma on nowoczesny komputer z ulepszonym syntezatorem mowy i ulepszoną sztuczną inteligencją, która pozwala mu w pełni z sensem porozumiewać się z ludźmi. Widzimy to między innymi w scenie, w której wehikuł przyjmuje i opłaca mandat. Dodatkowo ma on broń laserową, również ma zaawansowany system G P S ale też i mapę do wnętrza Ziemi. Pan Samochodzik z Samem kontaktuje się przez zegarek. Tak, przez bardzo podobny zegarek, jaki możemy zobaczyć na ręce Michaela Knighta. Mamy właśnie tutaj wiele takich odwołań do Night in the Streets dwa tysiące. Można by rzec, Polacy nie gęsi też swojego kita mają. Taką wisienką na torcie wśród nowych umiejętności Sama jest możliwość zmiany U F O. Dodatkowo państwo musiało zostać powiadomione o tym, że ten samochód może latać, ponieważ wielokrotnie słyszymy, jak pan Tomasz mówi, że musi zgłosić lot i musi on dostać na ten lot zgodę. Jeśli chodzi o samą budowę samochodu, no to podobno został on zbudowany na podstawie jakiejś Skody. Niektórzy ludzie doszukują się tutaj Citroena. Niestety jest za mało takich pewnych źródeł, żeby stwierdzić, co to dokładnie było. W każdym razie wehikuł ten został zbudowany na potrzeby właśnie tego filmu. Tutaj w rolę tytułowego pana samochodzika wciela się Marek Wysocki. No i nadchodzi dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Netflix daje nam nowego pana samochodzika. Nową wersję historii o panu samochodziku i templariuszach. Oczywiście dostajemy historię, która jest bazowana na książce. To jest na podstawie książki, nie jest to ekranizacja. No i tu mamy mocno polski, przynajmniej z wyglądu, samochód. Wehikuł ten był zbudowany na podstawie samochodu terenowego z konstrukcją ramową. W niektórych miejscach można znaleźć przypuszczenia, że było to podwozie Nissana Terrano lub Łady Niwy. Nie jest to nigdzie potwierdzone. Na tej podstawie zamontowano przerobione nadwozie Fiata sto dwadzieścia pięć P. Konstrukcja dachu również była wykonana na wzór bardziej takiej klatki ala wyścigowej, na której można by było po prostu zawieszać ten namiot, tak jak to było opisywane w książkach. Sama maska i grill Fiata sto dwadzieścia pięć P był dodatkowo zmodyfikowany. Otóż do maski wspawano pokrywę i grill z Ursusa C trzysta trzydzieści. W pokrywie tego samochodu, w tej pokrywie właśnie wziętej z Ursusa C trzysta trzydzieści, był ukryty piecyk. Piecyk, który też pojawia się w książkach. Piecyk, na którym pan Tomasz przygotowuje kakałko. Dodatkowo tutaj sam, czy właściwie druh, jak nazywa go pan samochodzik w tej wersji, jest wyposażony również w wiele gadżetów. Na dachu oprócz dodatkowych świateł są wyrzutnie mini rakietek. Jest wystrzeliwany hak, z tyłu koło zapasowe na styl takiego a la Jeepa, pionowo postawione, wspawane lampy z Fiata sto dwadzieścia pięć P. Na samej karoserii gdzieś tam się przewija jakaś mała łopata, jest karnister, gdzieś tam się przewija butla taka ala tlenowa. W standardowym miejscu jest wlew paliwa, niemniej jednak obok tego wlewu paliwa jest jakiś dodatkowy wlew, nie do końca określone na co. Jeśli chodzi o sam kokpit, no to jest on widoczny dość krótko, o ile podstawa to również deska rozdzielcza z Fiata sto dwadzieścia pięć P, kierownica tak samo, no to widzimy dodatkową konsolkę z przełącznikami właśnie do tych wszystkich gadżetów, do uruchamiania trybu właśnie do pływania i na tej samej konsolce widzimy liczniki, które pokazują nam odpowiednie parametry przy poruszaniu się na wodzie i też tą małą kierownicę, która służy do sterowania na wodzie. Za skrzynią biegów jest widoczny kompas. Sam aktor odtwarzający tutaj rolę pana samochodzika w jednym z wywiadów opowiadał, że karoseria tego samochodu, tego pojazdu, ona była przenoszona z wersji jeżdżącej na wersję pływającą. Także właściwie tutaj druh, czy tam fuzja F S O sto dwadzieścia pięć C trzysta trzydzieści miała dwa podwozia. Jedne, które faktycznie jeździło po lądzie i drugie, które faktycznie pływało. Aktor właśnie opowiadał, że w stu procentach to on sterował i wersją jeżdżącą po lądzie, jak i tą po wodzie. Jeśli chodzi o sam silnik, tutaj może bardziej jego dźwięk, no to nie do końca jestem w stanie stwierdzić, co to jest tak na sto procent, ale mógł tam być faktycznie wykorzystany dwa osiem z Nissana Patrola lub coś tego pokroju, jeśli auto faktycznie było zbudowane na podstawie Nissana. Niestety tutaj nie ma pewnych informacji. Jeśli chodzi o takie dodatkowe smaczki, to w jednej ze scen, w której widzimy pana Tomasza w garażu, w którym rozmawia z wujem Gromiło, widać Schwimmwagena, który był nawiązaniem do pierwszej ekranizacji Templariuszy i same tablice, które są na druhu, czyli I F trzy trzy zero jeden, no to są to tablice, które też pojawiły się w pierwszej ekranizacji. No i ten samochód, on też w filmie ma jakby taką ala coś w rodzaju swojej duszy. Czasami otwierał on tylnią kanapę, która Mogłaby właśnie pomieścić dodatkowych pasażerów, a tu pan samochodzik jest takim bardziej samochodzikiem, że jego charakter był po prostu zmieniony względem pierwszego. A po samej kolizji ten samochód tak jakby wzdycha. Bardzo taki fajny smaczek. Tutaj w rolę pana samochodzika wciela się Mateusz Janicki.
No i tym sposobem dochodzimy już do końca tego materiału. Ja w opisie zostawiam Wam parę linków. Między innymi link do kanału YouTube, gdzie możecie sobie odsłuchać powieści o Panu Samochodziku oraz do filmów, które możecie zobaczyć zupełnie za darmo. Natomiast Wy zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i napiszcie w komentarzu, czy Pan Samochodzik to część Waszego dzieciństwa, czy oglądaliście filmy, czytaliście książki, który z wehikułów Wam najbardziej się podobał. Tym podsumowaniem ja się z Wami żegnam. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie pominęły Was inne tego typu motoryzacyjne materiały. Serwus!